Szanowni inwestorzy, wkrótce, jutro, w piątek albo w weekend mają być jakieś rozmowy między Stanami Zjednoczonymi a Chinami i mają one trwać w Szwajcarii, więc zobaczymy, czy będą one w jakikolwiek sposób cenotwórcze. Każda pozytywna informacja, sugestia, zdanie, które będzie płynęło z potencjalnej tej rozmowy, będzie niezwykle pozytywnie, optymistycznie wpływało na rynki finansowe. Warto być tego świadomym, jakie teraz jest gigantyczne przełożenie polityki na rynki finansowe. I wygląda na to, że rynek światowych aktywów spodziewa się, że raczej będzie pozytywna narracja i napływ informacji o charakterystyce optymistycznej, ale należy być bardzo czujnym, ponieważ to politycy wywołali spadki na indeksach giełdowych, więc politycy mogą je szybko odwrócić i szybko to właśnie dzięki politykom możemy wrócić do hossy. Dlatego też obserwujmy politykę, śledźmy wszystkie informacje, one mają gigantyczny wpływ cenotwórczy na rynki. Pozdrawiam.